No, szkoda, szkoda. Jeśli, kurczę, podpłynie kolejny, to może być mniejszy, nie? I coraz się pokazał i koniec. Zaraz zobaczymy, jaka będzie następna nocka. Żeby go zdążyć chwycić. Chociaż jeszcze nie będę przewijał. A jak nie, to spróbujemy rano, ale wtedy już nagram po prostu film. <clears throat> Szkoda, szkoda. Ogon ogromny miał, duży, czerwony, szeroki ogon. To też nie jest on. Chyba. Tak mi się wydaje, że to też nie jest on raczej. Nie. Tak, to już na pewno nie wiem, jak on dalej wygląda, ale <clears throat> po ogonie już jest różnica. Tamten miał duże, szerokie, czerwone płetwy na końcu ogona. To jest godzina 49. Zobaczymy zresztą. Przewiniemy chyba czas, wiecie, na ten. Jeszcze raz rzucę i zobaczymy tylko, żeby z tą samą nocką była, czyli po tym pomiksie chyba. <clears throat> No, medalowy. Szkoda, że się kurde nie wpiął. Co 4% szansy teraz? <clears throat> Chyba tak zrobimy. Jeśli go mam jeszcze przed pracą tutaj wyjąć. A, okej. U ciebie w telefonie, tak? 4% baterii. No się domyśliłem. Właśnie. 22:27. Czy to będzie nasz potwór, czy nie? Zobaczymy. Chyba nie, co? <clears throat> Nie znam też siły jego. Na pewno on jest troszeczkę większy od normalnego unikatowego tajmienia, czyli przekracza 60 kg. A tajmienie są do 60 kg unikatowe, a potwór jest powyżej 60 kg. Ale to na pewno chyba to nie jest to. Tak mi się wydaje. A może? Inaczej wygląda. Słuchajcie, chyba może być, bo to wygląda inaczej. Tylko nie jest aż tak silne, jeśli to jest... <clears throat> Jeśli to jest potwór, to nie jest aż tak silny. Chociaż na tym, na spławiku mi daleko uciekały. Tak, na spławiku. Na spinningu to już nie aż tak daleko mocno. No ale zobaczymy. Czy to będzie to, czy też nie będzie to. Ale może być, bo widzę... No, chyba tak. Inna płetwa już jest ogonowa i grzbietowa, bo grzbietowe ma taką szarą jak paraiba, zwykłe tajmienie, a tutaj ma płetwę grzbietową, jak widać, czerwoną. Biały brzuch, <clears throat> ciemny grzbiet, to jest ryba potwór. To jest ryba potwór. Moim zdaniem, bo Tak, zdecydowanie tak. No szkoda tamtego, bo tamten, co się nie wpiął, szkoda, miał mega, mega ogon. No ale nic.
To jest on. Na 100%. 66 kilo 109 gramów. <laughs> Miałem też końcówkę 109 gramów z tym, z miętusem 11 kilo. No i do tego ranga wpadła, także elegancko. 160 cm, 66 kg, 109. Nowa rybka, potwór z rzeki Selenge na Mongolii, która nękała tutaj plemię nomadów i straszyła tutaj, że wciągnie dzieci do wody, została złapana. 6685 doświadczenia, 11 908 gotówki, 160,5 cm i waga 66 kg 109. Także ten pierwszy, co uderzył <clears throat> no i nie trafił, to był większy od tego na bank. No ale nic. Dobrze, że jest. No, jest różnica w wyglądzie tej rybki, jest. Tylko które branie teraz, jakby mi ktoś mógł powiedzieć, to by było gites. Ja mogę się wrócić inaczej? Mogę. O, niech będzie tak. Tylko teraz jeszcze, o, coś takiego. Zobaczmy. Pokaż. Teraz chyba będzie ok. 22:27. <laughs> Nie, nie ma takiej opcji. <clears throat> No i już jest 124, a nie 123 ranga. No, mnie tam rangi do niczego niepotrzebne. <clears throat> No ale jest. 160,5 kilo. <clears throat> Rybka potwór z rzeki Selenge na Mongolii. Plemię tutaj nomadów uratowane i waga 66 kg 109 gramów. Tylko szkoda, że ten pierwszy się nie wczepił. No ale nic. Do siatki oczywiście zabieramy.
Ranga 124, proszę bardzo, pyk. 15 tysięcy dodatkowo. O, to będę na plusie. 3 bitcoiny, elegancko. To nie koniec nagród. Misja zakończona, rzeka Selenge, Taimen Han. Gratulujemy złapania potwora. Oto kilka wspaniałych nagród dla Ciebie. Doświadczenia 13 240. Trofeum Taimen Han, 2 bitcoiny i gotówki 14 550. Ekstra. 22:27. Ostatni na razie marker. 22:27. Proszę bardzo. Nieopisany marker? No, jest opisany marker. Rybka potwór, rzeka Selenge, Mongolia, Taimen Han, 22:27. Przynęta. Musieliśmy te zbierać 5 martwych myszy, do tego 5 unikatowych lipieni i karczownik ziemnowodny Walker 56 gram z haczykiem 7,0, 160,5 cm i waga tego Taimena Hana 66 kg, 66 kg i 109 gramów.